Wiele bardzo ciekawych takich przedsięwzięć. To jest chyba jedyny nasz kierowca w Polsce, który przez moment był w teamie fabrycznym Hyundai'a lata temu.
Tak, no nie był to zbyt wstrząsający pod względem osiągów i zdobyczy występ, ale był, to prawda, tak.
I samochód, tak, i przede wszystkim, ale był.
Został zauważony, doceniony.
No i jeździł wszystkimi autami. Ja z Tomkiem się znam już 20 kilka lat i w życiu zawodowym też mamy kontakt częsty, ale trzeba przyznać, że świetny kierowca, który wszedł do rallycrossu w najlepszym momencie, kiedy rallycross w Polsce, tak samo zresztą jak na świecie, się rozwinął błyskawicznie i Tomek tam no po prostu jest najlepszy. To nie ma siły. No. Jest dużo konkurentów jego równie świetnymi samochodami mocnymi, ale jednak Tomek finalnie pokazuje już co roku, że on jest najszybszy.
No tutaj to doświadczenie rajdowe z pewnością procentuje.
Tak, no warto powiedzieć i musimy to powiedzieć, że Tomek Kuchar wygrał ten rajd, właściwie stracił koronę w tym roku, bo tak, on wygrał sześciokrotnie.
Sześciokrotnie razem z Kajetanem Kajetanowiczem. W zeszłym roku Kajtek wyrównał ten rekord Tomka. W tym roku po raz siódmy jest najszybszy.
Tak jest. Ja pamiętam, tak, całe lata się mówiło, że nie ma bata na Kuchara na rajdzie Barbórki i jak było, no. Tutaj jedzie bardzo oszczędnie, fajnie.
Ale też chyba może to wynikać właśnie z różnic w sprzęcie, bo Kajetan Kajetanowicz już topowymi samochodami rajdowymi ostatnie lata pokazuje się na Barbórce, a Tomek Kuchar no albo właśnie rallycrossówką, albo samochodami bardzo prototypowymi, które w dobrych warunkach, suchej nawierzchni i przyczepności z pewnością mogłyby pokazać swoje zalety, ale też może być dobry czas.
Tak. Dobry będzie
Jeżeli się uda tego potwora 650-konnego wyrzucić w beczkę i udało się.
Tak. Tak. Trzeci czas będzie. Zobaczymy, co Tomek powie na temat przejazdu.
Tomek, no nie ma w tym roku najlepszego czasu, za dużo tych koni, 650 w końcu.
<laughs> Ciężki rajd, a do tego wszystkiego w takim samochodzie nie jest lekko, ale fanu jest naprawdę co niemiara.
Powiedz mi, czy
Czas nawet niezły jak na takie warunki.
dalej na trasie jest tak bardzo ślisko?
Strasznie ślisko, ale wszyscy mamy podobnie, więc dużo fanu, naprawdę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
No to najważniejsze, że radość za kierownicą i w samochodzie, bo po to kierowca na tę trasę wyrusza.